Pieca i...
Takie jak gangusy.
O kur...
<laughs>
No.
Ała kurna!
Skurwysyn się palić nie chciał, tylko trochę benzyną polałem.
Spokojnie. Pan jej, pode... pan jej podejdzie.
Spokojnie tam, powoli.
Pan podejdzie i powie.
Kurna, za te żebra to ten lokalny zapłaci życie chyba.
Co tam, Oskar? <laughs> Jak to życie?
Tak.
On masz kurwa bzywę zajebiste, chłopie.
Pan to wygląda jak na adwokata, nie jak na dok- doktora, wie pan?
Czy takie to są rajbany, czy mi się wydaje?
Ta, ta.
Zajebiście.
Jakiś ma pan z tym problem?
Leżały na ziemi, to zajebałem.
A co to jakaś groźba?
Nie. Ci pytam, czy pan ma jakiś problem z moim ubraniem?
Tam w sklepie leżały, nie?
Jest pan zbyt elegancki na taką brudną robotę.
Chcesz kupić?
Krew, bandaże, dezynfekwacja.
A, że pan ma, ma pan otłuczone żebra, udo niezłamane.
No to to wiem, bo bolą.
No tak, ale na
Ty, Sergiej, to chcesz kupić?
Ważne, ważne.
szczęście nie połamane.
Okulary?
Ale bolą.
No więc co, no to miłe, stosujemy tutaj leki przeciwbólowe.
No wiem, wiem, wiem.
Morfinka w dupę, tak?
Nie.
Ta.
Szkoda. Fajną fazę później się ma.
Da się kurwa ten dzwonek zmienić, bo ja się wystraszyłem, kurwa.
A pan doktor jak się nazywa?
<laughs>
Co to kurwa robi? Tak ja się wystraszyłem.
Mark
Patrzę telefon.
Zaraz się Wito tu wpierdoli.
Starszy, mogę panu znak pokazać, jeśli to konieczne.
Zobaczycie.
Jak mi te...
Nie, tylko tak, żeby się zapoznać. Bo tak służbowo czy trzeba być.
Jak mi się telefon nie, nie trząsł w kieszeni, to bym nie ogarnął, że to dzwonek.
No.
<laughs> Kurwa.
A poza służbą?
O, siema. Dobrze, dobrze. E, szukamy takiego lokalnego skurwysyna, taką pordzewiałą astrą, kurwa, dwójką.
O. Astrum
Tak, tak. I musimy go...
I tam.
Tak, tam, dokładnie. Chodźcie po...
Nie, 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 ja tylko zwiedzam.
Dobry.
Taka pomocna rączka, tak. Zacząłem pana lubić.
Spokojnie, to pan medyk, nie kurwa policjant.
Aaa!
Chodź na kolankę do mnie.
O, jaki pa, landryna
Jezu, ile was tu
Ale różowa landrynkę.
przyszła, patrzcie, guys.
O kurwa.
Nie z Landryna, tylko Malwina.
Ty, ty się kurwa w Energylandii maskujesz tym kamuflażem, czy co?
<laughs> Nie, tu nie chodzi o panią. Patrz tego kurwa.
Nie, nie, chodzi o tego kurwa. Lanterniarza, moro.
Co ty gadasz, Czarnuchu?
O ty kurwa.
Mówisz, że ty się kurwa, ty się kurwa kamuflujesz w Energylandii z tym kurwa strojem, moro kurwa różowym, czy jaki
O chuj.
Bez kitu, w
chuj?
Cicho, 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 bo, cicho, bo tu się coś
twoim starym się...
Dobra, dobra, dobra.
dzieje.
Rasista jebany.
Cicho, cicho, cicho.
Weź te różowe morse w pizdę wsać, kurwa.
Dziękuję.
Gościu, w twojej się
Dobra, pani medyk prosiła o ciszę, kurwa, cicho.
Dobra, zamknij ryj, bo cię
zamaskuję, jak głowę
Zamknij pizdę, bo wstanę do
rozpierdolę.
jej do pizdy wsadzam, menelu jebany.
ciebie, skurwysynu jebany.
Wypierdalaj się.
Ja ci na pizdę walę, gościu, czaisz?
Wypierdalaj stąd, kurwa, za bramę, bo cię odholuję.
Oj. Sorki.
Odholował
O kurwa.
Kurwa.
starego.
Wypierdalaj, kurwa, stąd. O, już jest okej. Dobrze, dobrze, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Dobra, chłopaki, spokój. Siwek jeszcze żyje.
Dobra, chodźcie stąd.
Zajebiście.
Dobrze.
Pani ordynator.
Opuśćcie rączki. Czekoladson i Oskar.
Już?
Już.
Skurcz łapie strasznie. Już git będzie.
Zepsute.
Dziękuję, Bóg zapłać.
Ja mogę tutaj.
No.
A, potknąłem się. Kolanko szybkie, plasterek.
Depresja.
Proszę pana.
Jest jedyny czarny w naszej grupie.
No właśnie, on jest czarny, do czemu pani pyta, co mu dolega?
To jest <laughs> nie fair. Snickers, nie płacz. Przytulę cię dzisiaj w nocy.
Komuś coś jeszcze potrzeba.
Nie, dziękujemy, już czekamy na kolegę i uciekamy. Nie przeszkadzamy więcej.
No ja tutaj z panią ordynator chcę porozmawiać o tej sprawie tego ubezpieczenia, jakby można było.
Dziękuję.
A, no to może poczekamy na zewnątrz.
Czekać na ciebie?
Tak.
Chłopaki, furę kupiłem.
Ma, ma pan jakieś biuro tutaj? Bo tak nie, nieładnie na środku tego.
No jest biuro.
Słucham?
No jest biuro.
Kurde, i, no po kolei. To jest biuro? A rozumiem. A można na szepcik na chwilkę?
To dowodzik pokazał. Bo byłem wdzięczny.
No jakby doktor odszedł, ja tutaj sobie porozmawiam, jak to zapłacić w formie legalnej, by było lepiej. No czy pan pielęgniarz może odejść?
Ty idziesz?
Bym się by był poprosił. Panie doktor, chłopaki, zaczekajcie na dworze.
Dobra.
To jest taka sprawa, proszę panią. Tak naprawdę nie obchodzi mnie ubezpieczenie. Słyszy mnie pani dobrze? No tylko tutaj za dużo się ludzi kręci, mam nadzieję, że odejdzie. Chłopaki, może możecie temu panowi bardzo grzecznie poprosić, żeby odszedł, bo mam tutaj prywatną sprawę w tym momencie. Dobra, proszę pani, wracając do tematu. Eee, szukam panią od jakiejś godziny w jednej sprawie. I jeszcze my mamy takie, takie informacje, można powiedzieć. Wiemy o tym, że jak coś się dzieje w, w takich miejscach bardziej ważnych, jak, nie wiem, pani słyszy, może jakieś laboratorium czy coś, jeżeli coś się stanie, to pierwsza osoba, jaka jest wezwana, to jest właśnie medyk. I chciałem właśnie pani zaproponować taką ofertę. Jeżeli pani by, nie wiem, podpowiedziała mniej więcej takie informacje, można by było jakoś się zrewanżować. Co pani o tym myśli? No to mówiłem pani.
Do kamery, człowieku, mam kurwa dziesięciu świadków, że mnie spakowałem.
Chirurgii, chirurgowie, przepraszam, e, laboratorium kokainy, e, jakieś inne takie właśnie rzeczy, nielegalne zbiórki broni. I właśnie chcieliśmy pani zaoferować taką, nie mówię, e, współpracę nielegalną, iż jeżeli pani by dała nam podpowiedź, ale powiedziałem, że to nie jest. Nie skończyłem propozycji, ale mniejsza z tym, proszę panią. To chodziło tylko o rozmowę. Życzę pani miłego dnia i bardzo dziękuję za, za rozmowę. Tworzy pani komnatę tajemnic? Słucham? No wzajemnie. Właśnie dziękuję tutaj panu medykowi i, i życzę wam miłego dnia.
Nie, do widzenia.